Ja może najpierw odniosę się do słów obecnego premiera, pana Donalda Tuska, który był łaskaw powiedzieć, że ja nie wytrzymałem. Otóż ja nie musiałem niczego wytrzymywać ani nie wytrzymywać. Nigdy nie zapowiadaliśmy, że nie będziemy mówili o Smoleńsku. Przez cały czas podtrzymujemy swoje stanowisko. Jeżeli mówię o tym dzisiaj, to dlatego, że mamy do czynienia z takim, no przykro mówić, propagandowym zabiegiem, jakim jest wyjazd prokuratorów do Smoleńska po to, żeby badać wrak. Otóż badanie wraku po 18 już prawie miesiącach nie ma sensu śledczego, ma tylko sens propagandowy. Gdyby ten wrak sprowadzić do Polski, zrekonstruować, dokonać różnego rodzaju skomplikowanych zabiegów, to oczywiście sytuacja byłaby inna, ale w dalszym ciągu wrak jest tam, komórki są tam, różne dokumenty są tam. No, państwo polskie nie zdaje egzaminu. Nie zdaje egzaminu w sposób, można powiedzieć, jaskrawy, radykalny i jednocześnie straszliwie bolesny. I jest tylko jeden sposób na to, żeby ta sprawa została postawiona w sposób właściwy, to znaczy trzeba dokonać zmiany władzy. Kto chce, żeby sprawa smoleńska została wyjaśniona, no musi po prostu poprzeć w tych wyborach Prawo i Sprawiedliwość.